No witam, witam, to ja, Zizo, a dziś test lodów ekipy. Jak widzicie, mamy lody ekipy, Lena tutaj musi pokazać.
Przepyszne to jest straszne, przepyszne.
Dobra, tak wyglądają opakowania do truskawkowego. Kupiliśmy je w Lewiatanie za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak wygląda pierwsze opakowanie. Ekipa udało się nareszcie kupić, a drugie opakowanie jajem cytrynowego, Lena jest sorbetowego. Drugie opakowanie wygląda w ten sposób. Ugryzłem troszkę, no i jest wspaniałe, ale teraz ugryzę na waszym tym. Chyba komentarz jest zbędny. Naprawdę fajny taki truskawkowy smak. Polewa jest super, naprawdę polewa jest super. Wiem, że nie tak średnio widać. Ale polewa jest super dobra. Ja wam muszę to powiedzieć. Ma tutaj cukier, cukier taki strzelający. Kupiliśmy je w Lewiatanie.
Szkoda, że takie małe.
Przepraszam, Sakano nam kupił w Lewiatanie!
Szkoda, że to są... No nie weź mnie, miałaś mnie nie pokazywać, mi się trudno.
Szkoda, że mm, y, są mało dostępne. Przez to, że są z ekipy, nie? A tak to są naprawdę dobre i tanie. I na pewno podniosą cenę. A to jest nasze w ogóle śniadanie, nie? Mm, bo dostałem info od Roysonka, Kupsonka, nie?
O Jezu.
No i że są w Lewiatanie. No i są już prawie wykupione, ale zostało jeszcze siedem. Mm. Macie gryzka. Dobry jest, naprawdę. Dobra, to na tyle w tym filmie. Yy, macie miniaturkę, wszystko macie. Dobra, trzymajcie się na razie, bez montażu, ale no, pa!